Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. <laughs> Minęło już sporo, sporo czasu, od kiedy nagrałam film na ten kanał, ale po prostu musiałam e, wziąć sobie przerwę i teraz wracam. Szczerze powiem Wam, że nie wiem, jak to będzie, nie wiem, czy będę teraz nagrywać w często, czy po prostu z przerwami, tak dla fanu, bo jakby to jest po prostu dla mnie czysty fan, jakby ja nic, e, nic innego z tego nie mam. I dzisiaj wracam do Was z pielęgnacją na lato, ponieważ lato to jest taki czas, że z jednej strony um, nie chce nam się po prostu ani wydawać pieniędzy, ani używać jakiejś dużej ilości kosmetyków i to jest w sumie zrozumiałe, bo jest ciepło, to się wszystko topi, lepi i tak dalej, ale z drugiej strony i mimo wszystko warto też jednak trzymać się jakiejś tam swojej rutyny pielęgnacyjnej, żeby tej skóry sobie nie popsuć i warto też ją dużo bardziej nawilżać, ponieważ na przykład moja skóra w tym okresie ma tendencję do wysuszania się i tak właśnie w okolicy maja ja naprawdę miałam takie: Jezu, czemu moja skóra jest taka sucha? Przecież ja nie mam, wiecie, suchej skóry, no ale jednak zaczęło się robić ciepło i ta moja skóra po prostu potrzebowała jeszcze więcej miłości, więc dzisiaj pokażę Wam taki mój, taki, taką najbardziej standardową, najnormalniejszą, um, taką najbardziej standardową, w ogóle nie rozszerzoną o żadne jakieś fancy rzeczy, rutynę pielęgnacyjną właśnie, którą stosuję teraz, kiedy jest bardzo, bardzo gorąco. Pierwszą rzeczą, którą robię, kiedy się budzę rano, idę umyć zęby, a później idę umyć moją twarz i do tego używam tego żelu z CeraVe, to jest Hydrating Cleanser dla skóry normalnej i suchej i to jest naprawdę już moje któreś z rzędu opakowanie. Ja kocham ten żel, jest on taki wielki i starcza mi na długo i naprawdę jest w bardzo rozsądnej cenie, więc jeżeli szukacie fajnego żelu do mycia twarzy, to polecam Wam ten. No i jest właśnie też bardzo delikatny. Później, kiedy moja twarz już jest umyta, troszeczkę czekam, troszeczkę ją wycieram ręcznikiem, ale, mm, ale, ale nie czekam na tyle, żeby ona była tak sto procent sucha. Wtedy, kiedy ona jest jeszcze tak delikatnie wilgotna, ja stosuję kwas e, hialuronowy. I powiem Wam, że miałam właśnie parę miesięcy, kiedy tego kwasu przestałam używać, właśnie w tym okresie wiosennym, bo używałam go zimą, kiedy moja skóra była trochę wysuszona właśnie od kaloryferów i tego powietrza. I nagle poczułam, że ta skóra znowu jest sucha, więc powróciłam do używania tego kwasu i naprawdę widzę dużą różnicę. Znowu jest to serum z marki CeraVe i to jest to klasyczne właśnie serum z kwasem hialuronowym. I ja nakładam je właśnie na troszeczkę wilgotną jeszcze skórę, dzięki czemu ten kwas tą całą wodę, która jest jeszcze na mojej skórze, Jakby wciśnie do środka i będzie ona jeszcze bardziej nawilżona. Kwas hialuronowy on w ogóle działa trochę jak takie czary mary, <laughs> że nagle produkuje jeszcze więcej wody i wsiąka z tą wodą. Nie wiem, to jest ogólnie skomplikowana sytuacja. Ja nie jestem chemikiem, ciężko jest mi to zrozumieć, chociaż moja babcia uczyła chemii, ale to nie znaczy, że ja cokolwiek o tej chemii wiem. <laughs> W każdym razie wiem, że moja skóra go potrzebuje. I później już naprawdę biorę sobie takie trzy cztery minuty przerwy, zależy czy wtedy szykuję się do pracy, czy wiecie, nie wiem, robię sobie kawę, czy, czy ścielę sobie łóżko, cokolwiek. I później nakładam krem z witaminą C. To jest coś takiego, powiedzmy, opcjonalnego dla mnie, ponieważ te kosmetyki niektóre, ponieważ niektóre kosmetyki, które używam, też mają w sobie witaminę C, ale ja bardzo witaminę C lubię, ona ma takie działanie właśnie, takie, ona ma takie działanie, że ta nasza skóra wygląda taka bardziej glowy, jest taka świeższa, jest taka promienna. No i również bardzo fajnie sprawdza się latem, ponieważ witamina C i słońce oczywiście w połączeniu z <laughs> S P F-em bardzo się lubią, e, więc polecam Wam właśnie używanie takiej witaminy C latem, ale i również nie latem. I to jest ten produkt z The Ordinary, to jest e, Vitamin C Suspension dwadzieścia trzy procent, to też ma w sobie w ogóle kwas hialuronowy. I to nie jest jakaś moja najlepsza ulubiona witamina C, ale jest w bardzo przystępnej cenie. Trochę wkurza mnie to, że jak otwieram opakowanie, to ten cały produkt mi się wylewa po rękach i ten zapach też jest taki dosyć, no nie wiem, ale jest okej, sprawdza się, jest w bardzo dobrej cenie. Mój kot Zuza, ona ma po prostu obsesję na punkcie tej witaminy C i za każdym razem jak mam ją na twarzy, kiedy czekam, jak ona sobie właśnie wsiągnie i robię coś koło siebie albo koło, właśnie wokoło mojego pokoju, to ona kocha mi to po prostu zlizywać. I tutaj, jak widzicie na filmie, ścieliłam łóżko i chciałam ją po prostu pogłaskać, a ona po prostu zaczęła mi to wszystko zlizywać z twarzy, tak więc jeżeli macie kota, który gustuje właśnie w witaminach C, to myślę, że to będzie doskonały wybór. No i ostatnim produktem jest oczywiście S P F, to jest produkt, którego nie można zapomnieć, to jest produkt, którego nie można pominąć i coś, co po prostu musimy, musimy nakładać, nawet jeżeli nie chcemy robić żadnej innej pielęgnacji na naszej twarzy, to musimy pamiętać, żeby nałożyć S P F. A szczególnie właśnie nawet jeżeli jesteśmy w domu, ale latem naprawdę pamiętajmy, żeby ten krem nałożyć, nawet jeżeli nie wychodzimy z domu, bo te promienie słoneczne dostają się przez nasze okna i będą to naszą skórę po prostu niszczyć. I tak bardzo jak ja kocham słońce, tak bardzo moja skóra tego słońca nie kocha, albo po prostu tak bardzo jak ja kocham słońce, słońce nie kocha mnie. Nie wiem. Jest to dosyć trudna relacja między mną a słońcem, ale no ale staramy się. I y, produkt, którego używam, jest to jest kolejne moje opakowanie, naprawdę już nie pamiętam które, tylko oni teraz y, po prostu zmienili design troszeczkę tego pudełka i to jest y, Issatree, to jest ten S P F z właśnie kwasem hialuronowym. To jest pięćdziesiąt plus P A plus plus plus, U V A, U V B. Naprawdę doskonały produkt jak dla mnie. On nie powoduje, że moja skóra, wiecie, jest jakaś super matowa, ale też się super nie świeci. Jest ona po prostu taka zwyczajna, nawilżona, normalna, po prostu taka, taka jak powinna być. Ma też sobie kwas hialuronowy, dzięki czemu on jeszcze troszeczkę tą moją skórę nawilża. Kiedy na przykład mam takie dni, że po prostu nie chce mi się, bo zapomnę użyć, e, użyć tych poprzednich kremów, to, to on, kiedy po prostu nie chce mi się, albo wiecie, zapomnę, albo po prostu moja skóra potrzebuje jeszcze więcej nawilżenia, to ten krem sprawdza się idealnie. I powiem Wam, że to jest teraz mój główny taki S P F. Czasami zmieniam na inne, ale to jest, to jest coś, co po prostu bardzo lubię używać na co dzień, przez to, że ma takie, przez to, że jest po prostu taki zwykły, normalny i w fajnej cenie i naprawdę, naprawdę go polecam. No i teraz już to by było wszystko, jeżeli chodzi o moją pielęgnację poranną, która jak widzicie codziennie wygląda tak samo. I coś, co chciałam Wam pokazać, co oczywiście jest totalnie opcjonalne i tutaj jest na pewno dużo różnych wariacji. Możecie mieć wodę termalną, a możecie mieć wodę różaną. Ja teraz aktualnie używam taką wodę z tej firmy Caudalie, Caudalie i ona pachnie takim, takim laskiem, trochę taką przyrodą i to jest po prostu coś bardzo, bardzo przyjemnego. Coś po prostu bardzo przyjemnego latem, kiedy ta nasza skóra jest zmęczona, spocona, jest nam gorąco. To nas po prostu tak troszeczkę odświeży, to jest jak taki prysznic, wydaje mi się, dla naszej skóry. Ja już to sobie teraz użyję, bo czemu nie, jest w sumie gorąco. No doskonałość, doskonałość. W tamtym roku używałam wody termalnej i też była doskonała. To też również Wam bardzo polecam, jeżeli szukacie właśnie jakiegoś takiego fajnego odświeżenia. No i przechodzimy teraz do pielęgnacji wieczornej. Pielęgnacja wieczorna również u mnie, szczególnie latem, jest mega, mega basicowa. Pierwsza rzecz to oczywiście olejek do twarzy, żeby tą twarz dobrze umyć. I tutaj powiem Wam, że ja nie za bardzo używam makijażu teraz. Nawet już tak nauczyłam się nie używać makijażu, nawet jak idę do pracy, ponieważ jest gorąco, nie chce mi się, tracę w sumie czas rano, a nie wiem, mogłabym na przykład po prostu sobie dłużej pospać albo wolniej sobie pospacerować na metro i, i jeszcze na przykład zadzwonić do koleżanki w międzyczasie. Więc po prostu aktualnie ten makijaż to jest rzecz taka opcjonalna, którą używam raczej na weekendy albo wtedy, kiedy mi się po prostu chce. Ale niezależnie od tego, czy mam makijaż, czy nie, to yy, właśnie takie dwustopniowe czyszczenie jest niezbędne, ponieważ musimy po prostu umyć te całe zanieczyszczenia, które, które nasza skóra nazbierała w przeciągu dnia, jak i również właśnie krem z filtrem. A krem z filtrem ciężko się domywa i, i raczej jest to niemożliwe, żeby domyć go po prostu jakimś żelem czy tonikiem, więc warto zainwestować właśnie w taki fajny olejek. I to jest olejek, który się nazywa Super Facialist. On ma w sobie również witaminę C, ja go bardzo lubię, to jest moje już Trzecie opakowanie i to jest, to jest taki klicik, taki klasyk w Anglii. Jest on mega łatwo dostępny, jest w każdym Bootsie, jest na Amazonie, więc jest po prostu łatwo dostępny, cenę nie uczula, nie powoduje zapychania, więc ja bardzo, bardzo go lubię. No i dalej przechodzimy oczywiście do żelu CeraVe. To jest kolejny krok, żeby właśnie upewnić się, że po pierwsze ten olejek został zmyty z naszej twarzy, jak i również te wszystkie zanieczyszczenia z filtrem. To jest taka, wiecie, taka po prostu, takie jak macie wesele, a później macie poprawiny. Tak żeby upewnić się, że wszyscy się na pewno dobrze upili, na pewno dobrze zjedli, na pewno się dobrze pobawili, to to jest właśnie krem CeraVe. No i później przechodzimy do czegoś, czego ja zaczęłam używać niedawno. Kiedyś używałam peptydów, później przestałam, bo stwierdziłam, że a, w sumie... U, nastawiłam sobie budzik, żeby przypomnieć sobie, że muszę nagrać film, ale już jestem w trakcie nagrywania, więc spoko. E, wracając do peptydów, kiedyś je używałam, później trochę przestałam i powiem Wam, że teraz do nich wró- i powiem Wam, że od kiedy do nich wróciłam, jest to mega game changer. To są peptydy z marki Drunk Elephant. To jest troszeczkę droższa marka, więc jeżeli chcecie pójść coś tańszego, to, to możecie po prostu użyć tego z The Ordinary czy, czy z jakichś innych po prostu bardziej um, dostępnych marek. Ja akurat ten produkt po prostu dostałam, więc sobie go używam. Jest cudowny. Naprawdę, od kiedy zaczęłam go używać, moja skóra jest taka bardziej, taka bardziej jakby, nie wiem, jak to powiedzieć, taka gumowa? <laughs> Nie gumowa, ale taka po prostu bardziej właśnie glowy, że wstaję rano i, i nie jest ona taka bardzo płaska, tylko jest taka troszeczkę, jest taka trochę bardziej nawilżona i ma trochę więcej życia. I e, w dni właśnie, kiedy zaczynam od tych peptydów, to kończę zwykłym kremem nawilżającym z CeraVe. To jest znowu któreś moje z kolei opakowanie. Kocham ten krem. I to jest krem na noc, Facial Moisturizing Lotion, ale ja czasami nawet używam go na dzień, kiedy czuję, że moja skóra po prostu potrzebuje jeszcze więcej nawilżenia. I co jest śmieszne, to, że ja mam już tą butelkę, słuchajcie, parę miesięcy i nadal ten krem tam jest, a ja używam go codziennie, czasami nawet dwa razy dziennie, więc wydajność CeraVe jest pff, doskonała. No ale w dni, kiedy nie używam peptydów, oczywiście używam retinolu. Ja kocham retinol, jak wiecie. A teraz od paru miesięcy stwierdziłam, że troszeczkę się na tym retinolu zatrzymam, albo nawet zejdę minimalnie w dół i nie będę szła procentowo tak w górę, w górę, w górę bardzo szybko, bo i to jest po prostu jak w takim zwykłym bloku. Jak już wejdę na czwarte piętro, to dalej już nic mnie nie czeka, bo już nic więcej nie ma. I tak samo jest z retinolem, więc warto, wydaje mi się, że te piętra, tą procentowość sobie po prostu fajnie dawkować, a szczególnie właśnie latem wysokie, a szczególnie właśnie latem wysokie stężenie retinolu może być trochę tricky, jeżeli właśnie nie używamy dużej ilości S P F-a, bądź zapomnimy i tak dalej, możemy się po prostu poparzyć. A to jest produkt z marki Basic Lab, który uwielbiam. W ogóle ta marka Basic Lab to jest jakieś objawienie, wydaje mi się, na polskim rynku kosmetycznym. I to jest emulsyjne serum, ono ma zero przecinek trzy procent czystego retinolu i również ma w sobie trzy procent witaminy C i koenzym Q dziesięć i to jest Doskonałość, słuchajcie, to jest coś, co ja po prostu używam tak co dwa, co trzy dni. I mamy tu wszystko, mamy i witaminę C, i, i retinol, i Q dziesięć, naprawdę to jest produkt mega, mega, mega dobry. I powiem Wam, że od kiedy zaczęłam właśnie stosować e, te retinole z Basic Lab, to zauważyłam naprawdę, naprawdę sporą różnicę w mojej skórze. No i na koniec oczywiście po tym retinolu klasycznie krem nawilżający i idziemy spać. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o moją pielęgnację latem. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, jest mi bardzo miło i w sumie fajnie wrócić do tego nagrywania i tak w sumie to jest jak z jazdą na rowerze, że jak już tak umiesz jeździć, to nawet po dłuższej przerwie, mimo że ta anxiety, to, to, to wszystko dzisiaj rano mnie dopadło, to w sumie fajnie jest usiąść sobie przed kamerą i, i tak jakbym rozmawiała z, z koleżanką, więc dzięki mega za to, że oglądaliście. Jeżeli Wam się podobało, chcecie więcej filmów, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, dajcie znać, jakie inne filmy chcielibyście widzieć na moim kanale. No i co? Ja widzę się z Wami w kolejnym filmie. Pa!